I oni już często nie wrócą. No i to jest, to jest że z jednej strony straszne, a z drugiej strony jakby takie zachęta, żeby zacząć budować prawdziwą polską diasporę i integrować tych ludzi także, żeby byli taką forpocztą tego, kim jest Polak, jaki jest w rzeczywistości, bo oni zbudowali sobie też znakomitą opinię. No i wracając do, do, do całej sytuacji, no ludzie po prostu zobaczyli, że pod tym lukrowanym bardzo często właśnie w opowieściach filmowych, w świecie popkultury, w tym wszystkim, co nas otacza, w tej całej magmie, która buduje opowieść, a tak naprawdę często nie dotyka, nie dotyka sedna, czyli, czyli w czymś, co jest zwykłym światem przedstawionym, a nie faktem, żebyśmy zau- zaczęli zauważać pęknięcia. No i te pęknięcia summa summarum skutkują tym, że, że zaczę- zaczęliśmy zauważać i też, co, co lepsze, z zewnątrz zatem zaczęto zauważać, szczególnie Amerykanie to za, zaczęli zauważać, bo oni też mieli po prostu gigantyczny problem u siebie i w pewnym momencie ktoś mógł im pokazać kraj, nie tylko oni, bo Szwedzi to samo, Norwedzy to samo, no bardzo wiele, no Duńczycy tak, wspomniani też. Zobaczyli, że oto jest kraj, w którym można żyć normalnie, ulice są czyste, w metrze nie trzeba się bać, wszędzie jest czysto, nie ma po prostu paskudnych bazgrołów i, i że tak powiem, fontan moczu wszędzie, gdzie się człowiek obejrzy, że nie są wszędzie pobijane, powybijane szyby, że nikt nie destruuje samochodów, nie ma tutaj zamkniętych dzielnic, do których nawet policja się nie zapuszcza, bo, bo po prostu wiadomo, że będzie użyty tam, użyte co najmniej ostre narzędzia, a jeśli nie, nie broń krótka albo, albo maszynowa. Wiecie Państwo, to są naprawdę gigantyczne problemy, o których my nie wiemy, bo, bo nam się wydawało, że to są wszystko informacje z rodem z filmów gangsterskich albo jakichś takich sensacyjnych, a to często jest zapis rzeczywistości. Tak naprawdę w niektórych miejscach jest, zwłaszcza tam, gdzie są te zorganizowane grupy przestępcze, takie już naprawdę brutalne, o których my nie wiemy. No i, i, i właśnie, nagle zobaczyliśmy ten obraz prawdziwej Polski i w niektórych z nas coś zaczęło pękać. To znaczy zaczęliśmy zauważać, że kurczę, no może to, co się stało tutaj w Polsce, to nie jest coś takiego strasznego złego, prawda? Że może to jest coś wartościowego. No i w tym momencie nastąpiły wybory, w których powiedziałbym w takim miejscu, w którym jest najbardziej niebezpieczny dla każdej inwestycji, czyli tuż przed realizacją wielu procesów, to znaczy już wydaliśmy pieniądze na zaplanowanie, już wydaliśmy pieniądze na całą administrację, na projekty, na, na zgromadziliśmy środki, więc, więc te pieniądze też zostały wydane na konsolidację, czy, czy na, na analizy ryzyk, na zbudowanie bazy dla sponsorów, no, czy, czy, czy inwestorów. Wszystko tu już jest tak, że wystarczy tylko wystrzelić i wtedy przecięto nam po prostu wszystkie inwestycje. No to faktycznie można się zdenerwować, ale to znaczy, że to uderzenie było bardzo precyzyjne, bo gdyby pan Donald Tusk i zależałoby i całej tej jego kamaryli, bo trudno to nazwać inaczej, całej tej bandzie po prostu No bo to jest banda. Bo inaczej bym ich nazywał, gdyby, gdyby ci ludzie po prostu przejęli te wszystkie inwestycje i uznali za swoje, a potem tylko przecinali wstęgi i po prostu przypisywali sobie sprawczość, bo taka opcja też była, prawda, na stole. Przecież co im przeszkadzało tym wszystkim ludziom przejąć te inwestycje, doprowadzić do końca?
No tak, tak, przy, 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 przy teorii ciągłości państwa tak powinno być.
Dokładnie, no i, i po prostu spiliby mleko i zostaliby największym, największym rządem w historii, po prostu. A, a przecięto, a przecięto i uderzono absolutnie w każdy newralgiczny punkt inwestycji, rozsypała się ta cała misterna konstrukcja jak domek ze szkła.
Dokładnie.
No to dlatego ich nazywam bandą, bo, bo tak naprawdę to pokazuje, że oni się zachowują jak banda